Litania do świętego Wincentego a Paulo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Wincenty a Paulo, módl się za nami. Święty Wincenty, naśladowco Chrystusa przez całe życie, módl się za nami. Święty Wincenty, sprawiedliwy, z wiary żyjący, módl się za nami. Święty Wincenty, zapalony ogniem miłości, módl się za nami. Święty Wincenty, wzbogacony dobrowolnym ubóstwem, módl się za nami. Święty Wincenty, głoszący zwycięstwa przez posłuszeństwo, módl się za nami. Święty Wincenty, uczniu Chrystusa cichy i pokornego serca, módl się za nami. Święty Wincenty, nieustający w modlitwie i pracach, módl się za nami. Święty Wincenty, cierpliwy w przeciwnościach, módl się za nami. Święty Wincenty, uprzejmie kochający Twoich nieprzyjaciół i dobrze czyniący nienawidzącym Ciebie, módl się za nami. Święty Wincenty, wielki zwycięzco samego siebie, módl się za nami. Święty Wincenty, prawdziwy wzgardzicielu świata, módl się za nami. Święty Wincenty, żarliwy o chwałę boską, módl się za nami. Święty Wincenty, żarliwy apostole na misjach po wsiach i miastach, módl się za nami. Święty Wincenty, założycielu Zgromadzenia Sióstr Szarytek, módl się za nami.
Święty Wincenty, opiekunie i żywicielu opuszczonych sierot, módl się za nami. Święty Wincenty, pociecho wszystkich ubogich, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Wincenty, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty dla zbawienia ubogich i wychowania duchowieństwa obdarzyłeś świętego Wincentego prezbitera apostolską mocą, spraw, abyśmy ożywieni tą samą gorliwością miłowali cierpiących braci i śpieszyli im z pomocą. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.